Biała, pała, pupa, dupa, rejiota, witaj gówno mózgu. Tańczący z fazami dniu następny i gay bizonie. Wielki wódz koński fiut przynosi ważne wieści. Po 15 latach od zamknięcia zdołałem na powrót otworzyć obóz Brickleberry. I wszyscy zostaniecie opiekunami. Hurra! Woody, ten park jest niebezpieczny dla dzieci. Podobnie jak twoja macica. Jakubowski żąda ponownego otwarcia obozu. Nadarza się okazja do zarobienia fury kasy trzepiąc naiwnych rodziców. Dlatego zorganizujcie dobrą zabawę. Mamy ganiać za tymi gówniarzami i się przemęczać? Niby czemu Opiekun, którego plemię uznam za najlepsze pod koniec tygodnia otrzyma tam, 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 Legendarną plemienną tarczę Nikt posiadający mózg nie poleci na pomalowaną pokrywę od śmietnika Ja ją wygram! Łapy pryć od malowanej pokrywy! Uspokójcie się, tumany! Włóżcie to! Woody, ja... Ee... a co ze mną? Nic z tobą! Nigdy więcej nie zostaniesz opiekunem! Przez ciebie musieliśmy zamknąć ten obóz! A dlaczego? Pamiętam to tak, jakby się wydarzyło piętnaście lat temu. Styf! E, wybaczcie, myślałem, że widzicie mój mózgofilm. Każdego lata obóz rywalizował ze sobą w najtrudniejszej ze wszystkich konkurencji biwakowych. Na torze. Przegramy wyścig! Nie, za skrót! Tędy na pewno można? Tu napisali pole minowe. Pole minowe. Minami w parku nazywa się odchody zwierząt, jasne? Właśnie gałgany! Będę miał z tego bardzo straszny mózg.